To znowu ja, Gamer 1312. Tym razem w Among Us zagramy. Miałem pomysł na Fortnite'a, ale z Fortnite'em sobie troszeczkę zaczekam, może jutro będzie. No. I tak tym razem już nie mam, bo to była inna aplikacja. No, po prostu nie mam skinów, petów i tak dalej. I po prostu tam tak jakby nie dało się znaleźć serwera ani nic. Po późniejszym czasie, bo tam było please net update i mogłem grać tylko na Europie. I no. A na Europie było bardzo mało serwerów, a jak już jakiś był, to albo mnie wywalało, albo i ten, jak to się nazywało, albo po prostu był full, więc no, nie dało się grać w ogóle na nim, więc pomyślałem sobie, że jak odinstaluję tamten pakiet i zobaczę, jak się jak na razie gra na tym, no to jak na tym będzie lepiej się grało, że lepiej do serwera dołączało, lepiej się grało i tak dalej, no to zostanę przy tym i nie będę już mieć tych, to się nazywa, czapek świątecznych, no skinów i petów. Dobra, teraz się zajmijmy grą, bo już trochę gadam i gadam, a my to nagrywamy. Aha. Ciało w Medbay. Co? Chodziło chyba mu o ciało. A nie wiem, o co mu chodzi. Znaczy, mogą mnie albo go walić, ale no. A, to mega. O nie. No, to teraz będę mieć Bo zagłosowałam na brązowego, a ja się wyprę. Znaczy nie wyprę, tylko powiem, że po prostu nie wiedziałem. To się zacznie. I no, jak to się nazywa? I będę oskarżony co sekundę. No, w ogóle ziomek nastawił tyle tasków, że to szok. O Boże. Może jutro piosenka wleci, nie wiem. Tego wam nie mogę powiedzieć. Aha, dobra. Wiem tyle, że on sfejkował taska. Dobra. Tak długo tak to się nie robi. No dobra. Nie wiem, zobaczymy. Jutro najprawdopodobniej będzie no piosenka jakaś. Ale zobaczymy. <clears throat> No zobaczymy, jak to będzie z moim czasem. Znaczy dzisiaj, przepraszam, bo dzisiaj już jest sobota. Więc dzisiaj może będzie. No nie wiem, mogę wam tylko powiedzieć, że ja jestem z siebie dumny i czasem warto coś zrobić i tak dalej. Szczerze, napisałem to wszystko sam i jestem z siebie bardzo dumny, więc nawet jak wszyscy zhejtujecie tę piosenkę, to będę miał to gdzieś. Z tego powodu, że weź. Moglibyście na mnie o właśnie, <laughs> coś tak, o nie, to ktoś inny. Moglibyście nawet zhejtować ją do bólu. O, tak to powiem. Zhejtować ją do bólu, tą piosenkę. Ale mnie to nie będzie obchodziło. Ważne, tak jakby, co mnie to obchodzi. Znaczy, będę się cieszyć, jak będzie lajki, pozytywne komentarze, tylko że będę mieć gdzieś hejt. Czyli te łapki w dół, bo ja będę wtedy z siebie dumny. I po prostu, no co wam mogę powiedzieć, no tyle no.
Dobra. Już 6 minut gadam z wami. O Boże. Może taki... Nie wiem, jak na razie to... Dawno nie było odcinka i w ogóle w ostatnim odcinku nic się nie zmieniło. Tyle samo było. Było jedna łapka. No i takie to jest trochę dziwne, nie? Czy rozumiem wszystko i tak dalej, że wam się nie chce. Ale uwierzcie mi, że to jest dla mnie bardzo ważne i tak dalej. No bo no wiecie, no. Jak moje ostatnie, znaczy pierwszy film z głosem, no to się powiódł bardzo dobrze. Więc wiecie. Nie wiem. Zobaczymy. No i oczywiście jakbyście, bo oczywiście nie wiem, czy jutro będzie piosenka. To jakbyście chcieli już wiedzieć moją twarz, to zapraszam na mojego Instagrama Brax1312 i tam będziecie widzieć już moją twarz. I no. I jak wejdziecie w bio, to trochę o mnie, no poznacie mnie trochę bardziej, nie? No bo wiecie, znacie tylko, że ja mam na imię Brian i tyle. I nic. A na Instagramie byście mieli więcej faktów o mnie. No i no. O, impostor idealnie. Tutaj się muszę zająć już grą. Lekko. Dobra. Ja sobie pójdę tu. Ja sobie tu sfejkuję taska. Wiecie co? Kurde. Wciskałem przycisk ciągle i ja teraz będę mieć dużego cooldowna. Nie wiem, czy ten Kondzio. Konrad Grzeszczak.
Ten. O Jezu. Już jest 1:30, więc przepraszam za te ziewanie, ale no musicie mnie trochę tak wybaczyć. Jest 1:30 i nagrywam ten odcinek, bo tak za przeproszeniem zapomniałem o was. Miałem robić daily i nawet jeden odcinek się nie pojawił chyba przez 2-3 tygodnie. Zapomniałam o tym YouTubie po prostu i teraz chcę go tak jakby wznowić. Więc najprawdopodobniej w piątki, niedzielę, w piątki w nocy, no w piątek w nocy, w sobotę w nocy i niedzielę w nocy będzie jak to się nazywa? A, będzie film, bo wtedy mam jakoś czas i tak dalej. I no. No tak jakby, no wiecie, no, to tak, no, niektórzy nie mają czasu jak ja. Już. Och. Niektórzy, którzy mnie obserwują, znaczy subskrybują i są po prostu tu czasami dziećmi, to mają fajniej ode mnie z tego powodu, że jak wam to powiedzieć, jak wam to powiedzieć, bo po prostu mają lepiej ode mnie z tego powodu, że oni mogą chodzić do piątej, czwartej klasy, a jak niektórzy możecie chodzić do piątej, szóstej, siódmej klasy, nie wiem, z której mnie oglądacie klasy, to wiecie dobrze, jak to jest ciężko teraz z nauką. Jaki ja jestem? Proszę, żeby on robił zadanie.
Chciałem zabić brązowego. I <laughs> mam nadzieję, że on robi wtedy zadanie. Poczekajcie. A, dobra. Tu mam jeszcze trochę czasu na nagrywki. No. Tak jak mówię, trochę tego zapowiadam piosenkę. I to będzie duży krok na moim kanale. Tylko nie oczekujcie, że będzie jakaś sensowna. Sensowna, jak to się nazywa? Nazwa tej piosenki sensowna, bo nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co napisać. Tym bardziej, więc no. O Boże. Czy serio oni mają taki duży widoczność? No bo nie. No nie, nie mogę sobie sabotagę zrobić. Dobra. Oni się chyba tam bawią światłami. Zobaczmy, czy się bawią. Zuzu się bawi światłami. Nie wnikam. Aha. Takie trochę lol. Zamknąłem jej przed twarzą drzwi, a ona jakoś przeszła. Niestety musiałam. O nie. Oby nie cyjan, oby nie cyjan zgłosił. Cyjan zgłosił. O nie. Cyjan went na oczach. Wiecie, jaki będzie teraz taki problem? Że jak wykopiemy na przykład Nikolę, to ja będę musiał jeszcze zrobić dwa fragi, żeby wygrać. Dobra, nie no, ja wyjdę już, bo to <laughs> będzie bez sensu. 15 minut mi wystarczyło, żebym wszystko omówił. Co będzie dalej z kanałem?
Może jeszcze jeden odcinek wpadnie, ale dzisiaj tego nie wiem. To do zobaczenia. Może jutro, może jeszcze dziś. Znaczy z rano. Na piosence. Pa, pam i zapraszam na mojego Instagrama. Brax1312. Pa!